Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 2025 i w dzisiejszym materiale poruszymy sobie kwestię modyfikacji, które zostały wydane w tym tygodniu do tej pory. Tak jak wspominałem, co tydzień będę wam robił taką aktualizację z modyfikacji, jakie wyszły do farminga. No i to jak widzicie na samej górze od razu rzuca nam się w oczy ogromna ilość ciągników. Zaraz wyjaśnię, skąd taka ilość na samej górze, jeśli chodzi o najnowsze modyfikacje. Ja taką aktualizację będę wam nagrywał właśnie co tydzień, tak żebyście byli na bieżąco z ciekawymi modyfikacjami. Dodatkowo będę wrzucał oczywiście też shortsy i TikToki, jeżeli chodzi o jakieś ciekawsze mody. Przejdźmy sobie tutaj do sedna, czyli skąd taka ilość ciągników. No i tutaj muszę was niestety zasmucić, ponieważ te ciągniki dostały po prostu kolejną opcję rozbudowy i tutaj chodzi dokładnie o wersję kół, jaką możecie sobie dobrać przy zakupie tych ciągników, także nic specjalnego, one już wcześniej były w farmingu. Tutaj z tych ciągników mogę wam polecić naprawdę mega spoko Fendzik 900 Vario, bardzo fajna maszynka. Ja też na przykład z tą Valtrą sobie korzystam na Sobolewie, też polecam, taki ciągniczek średni, bardzo fajny i bardzo fajnie się nim jeździ, mega spoko dźwięki ma. Dalej idąc, no to tutaj mogę też polecić, mamy pług talerzowy marki John Deere. On ten pług, z tego co pamiętam, to już jest z nami chyba od 19, jak dobrze kojarzę. I w 19 właśnie ja z niego dużo korzystałem, bo nie byłem zbytnio fanem tych zwykłych takich pługów zagonowych, więc tutaj macie taką alternatywę dla tych, którzy też gdzieś tam nie przepadają za tymi zwykłymi, normalnymi pługami. Idąc dalej, mamy też tutaj magazyny na nasze wyroby na tartaku, co też jest bardzo fajną opcją i jak sobie możemy zobaczyć, to bardzo fajnie jest to tutaj poukładane. Można to sobie oczywiście pobrać. Zastanawiam się tylko, czy ta modyfikacja jest na wszystkie platformy. Tak, to jest akurat na wszystkie platformy, więc mega spoko opcja. Idąc dalej, mamy też taką modyfikację, której mi naprawdę bardzo mocno brakowało w farmingu, a mianowicie zużycie naszego paliwa. I to zużycie naszego paliwa jest pokazywane nam na bieżąco przy naszym zegarze, przy naszym tutaj poziomie paliwa, jeżeli chodzi o nasze maszyny, co jest mega spoko opcją. Nie wiem, dlaczego w ogóle Giants nie dodał jeszcze do tej pory takiego licznika spalania paliwa, bo nie oszukujmy się, ale chyba każdy fan motoryzacji czy ktokolwiek, kto nigdy nie sprawdził, ile mu poli, to naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, jeżeli ktoś tego nie zrobił, ale naprawdę miłośnicy wszelkiego rodzaju silników spalinowych zawsze gdzieś tam się zastanawiają, nawet przy kosiarce, <laughs> którą koszą trawę, to powiedzą, a teraz to mi poli tak pół zbiornika, aż cały ogródek pokoszę. Tak to mniej więcej wygląda. Możecie napisać w komentarzu, czy wy też zwracacie na to uwagę oczywiście. Bądź też wasi rodzice na przykład, jeżeli wy nie jesteście jeszcze w stanie jeździć na przykład sami. Ale idąc też dalej, Dostajemy też fajnego manika. Ja tego manika sobie akurat nie pobieram, bo nie potrzebuję, ale na przykład dla takich miłośników, którzy gdzieś tam lubią takie bajeranckie ciężarówki, będzie to mega spoko opcja. Wchodząc sobie na ModHuba na stronę, to w bardzo łatwy sposób możemy zobaczyć, że ogólnie w tym tygodniu wyszła bardzo duża ilość aktualizacji do różnego rodzaju modów. I kolejną modyfikacją, którą warto sobie gdzieś tutaj omówić, będzie to modyfikacja, dzięki której nie będziecie już potrzebowali dowozić wody na wasze pastwiska, ponieważ dzięki tej modyfikacji automatycznie możecie sobie ustawić, żeby te pastwiska były nawadniane. Teraz jak stawialiśmy pastwiska sobie gdzieś tam na łące i mogliśmy sobie wywozić nasze zwierzęta na okres wiosenno-letni, powiedzmy, to te pastwiska wymagały od nas, żebyśmy dowozili tam przynajmniej wodę. Teraz możemy sobie zrobić tak, że tam będzie automatyczne nawodnienie. Minusem tego jest to, że wygląda to dosyć kiepsko. Ja wolałbym, żeby tutaj chociaż jakaś taka pompka była postawiona, jak to wyglądało na przykład w sezonach w FS19. Ja w ogóle sezony z FS19 wspominam do tej pory. Uważam, że to było o wiele lepsze rozwiązanie niż to, co na przykład Giants nam oferuje teraz. Chociażby właśnie przez wzgląd na to, że tam była dodana taka pompa, którą sobie stawialiśmy i tą pompą mogliśmy sobie wlewać tą wodę do zwierząt, bądź też mogliśmy z czasem, tam została dodana opcja automatycznego nawadniania, czyli jak ta woda nam spadała, to automatycznie co jakiś tam czas ta woda nam się też dolewała. Była to bardzo fajna opcja i z tych seasonsów do tej pory wspominam to, że jeżeli na przykład nie zebraliśmy w czas naszego siana, to to siano na przykład następny dzień już by mieliśmy mniej tego siana na łące, aż nam to wszystko na przykład mogło zgnić. Też musieliśmy chować na przykład słomę, czy właśnie siano chociażby pod zadaszenie, ponieważ jak na to deszcz padał, to te bele nam z czasem traciły jakby na objętości i nie mieliśmy, nie wiem, 10 tysięcy litrów w takiej beli, tylko po całym sezonie, który spędziła na zewnątrz, pod chmurką, na deszczu, to ta objętość tej beli spadała powiedzmy tam, nie wiem, do 7 tysięcy, te 30% około na sezon. Także mega spoko opcja i ja to mega wspominam. Szkoda, że nie wydają już tej modyfikacji osobno też twórcy, którzy stworzyli wtedy Seasons. Żałuję i ubolewam nad tym, no ale domyślam się, że jak Giants wypuścił swoje sezony, to nie chciało się już później w to nikomu bawić. Także taki mały powrót do przeszłości tutaj myślę, że Wam się też spodobał. Jeżeli korzystaliście, to dajcie znać właśnie też w komentarzu. Zastanawiam się, czy tamta opcja również podobała Wam się bardziej. Dostaliśmy oczywiście również mapkę. Co dziwne, w tym tygodniu, z tego co dobrze kojarzę i się orientuję, to dostaliśmy tylko jedną mapkę i to jest Nordkirchen. To jest jakaś mapka, która jest gdzieś tam w okolicach Dortmundu. No i jak tutaj możemy sobie zobaczyć z opisu, no to mamy na niej 63 pola, w sumie 287 hektarów, średnio 4,56 hektara na pole. Dodatkowo mamy tutaj 7 pastwisk, mamy też 8 terenów z lasem, mamy 9 punktów produkcyjnych i 13 punktów, gdzie możemy sprzedawać nasze itemy oczywiście. Mamy również biogazownię i wiele innych różnego rodzaju miejsc na mapie. Jeżeli chodzi o mapkę, to powiem tak, pobrałem, odinstalowałem, nie mój klimat, jak widzicie ten teren jest taki no typowo zrobiony troszeczkę na giantsowe klimaty. My jednak wolimy nasze Sobolewo, Szpakowo i tak dalej. W ogóle też dajcie znać, czy gracie na Sobolewie, czy na Szpakowie, jaka jest wasza ulubiona mapka w farmingu. I modyfikacja, jaka wyszła, to skrzynia CVT. Możemy sobie tutaj w tej skrzyni CVT, ja oglądałem, powiem szczerze, ten filmik tutaj tego gościa, twórcy, jest nieźle poryty, to jest fakt, ale no ja wam tego nie będę puszczał, bo tam jest też muzyczka. Polecam sobie wejść na stronę Giantsa, wejść sobie na ten filmik, obejrzeć chociaż to, posłuchać, wsłuchajcie się w słowa, naprawdę mega szacun, że gościu sobie zrobił. No ale przechodząc właśnie tutaj do samej modyfikacji, to niestety, ale tak, na pierwszy screen no, rzuca nam się kombajn, więc tak trochę średnio powinien dodać właśnie screeny od razu z tej modyfikacji, to możemy sobie tutaj ustawiać. Mamy tutaj różnego rodzaju opcje i powiem tak, że tą modyfikację sobie pobrałem. Ja średnio lubię się bawić w takie rzeczy, ze względu na to, że im więcej tego wszystkiego dowalimy do farminga, tym z czasem ten farming staje się trochę, że tak powiem, dziwniejszy i z czasem mam takie małe wrażenie, że zaczyna mnie to drażnić. Mod bardzo fajny dla osób, które są zajarane naprawdę wysokim poziomem realizmu. Uważam, że jak najbardziej im się to przyda. Natomiast jeżeli już mówimy o realizmie, no to powinni wtedy też grać na takich modyfikacjach, oczywiście na skrzyni na przykład manualnej. No chociaż CV-Tech, no kurde, manetkę mamy, nie? Przód, tył, więc no, czy manualna, większość tych nowych ciągników, one mają właśnie tą skrzynię na zasadzie manetki, przód, tył raczej nie mamy już biegów do zmiany. Jest to bardzo jakby uproszczone, tak samo jak w ciężarówkach czy samochodach osobowych te skrzynie automatyczne wchodzą już naprawdę na bardzo wysoki poziom. Ja ze swojej strony polecam sobie pobrać, sprawdzić. Chociaż jak widzicie, to modyfikacja wyszła, jak dobrze pamiętam, we wtorek albo w poniedziałek, 41 pobrań, ma 4 gwiazdki na 5. Podejrzewam, że jest, ze względu na to, że jest dosyć mocno skomplikowana, my jednak wolimy dodać sobie coś do realizmu, zgadza się, ale żeby to było w miarę jeszcze uproszczone, bo cały czas pamiętajmy, że to jest tylko gra. Dajcie znać, które modyfikacje z tego tygodnia Wam się najbardziej podobają. Ja osobiście jestem zadowolony z licznika do paliwa, mega fajna opcja. Tutaj mamy jeszcze możliwość zrobienia sobie takiego szybkiego przerzucenia ze skrzyni biegów, jaką chcemy skrzynię biegów, i to jest na przykład tutaj pod delete'em i to jest kolejny temat, jaki ja gdzieś tam z jakim ja mam problem, ponieważ dużo modyfikacji mam na PC-cie, tutaj na farmingu i problem jest z przypisywaniem klawiszy. Brakuje po prostu tych makr, klawiszy, albo idzie się w tym właśnie pogubić. I tu jest no, spoko opcja, bo możemy sobie tą skrzynię zmieniać, natomiast tak jak mówię, w nowych ciągnikach no ta skrzynia jest na tyle automatyczna, że myślę, że każdy, kto jeździ tymi nowszymi ciągnikami, no to wie, o co chodzi i no i jakby ta manualna skrzynia to jest <laughs> jednak dużo pracy przy niej, o tak powiem. Ale jest też dużo frajdy, nie można tego ująć. Natomiast ja uważam, że ta modyfikacja właśnie z konsumpcją paliwa jest taką jedną z moich top 1, jeżeli chodzi o ten tydzień. No i też no, te aktualizacje tych ciągników, nic specjalnego tam nie zostało dodane. No i pług. Myślę, że to jest gitara. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego. Hej, hej!